Elo, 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 to ja, e, Lil Dezy zero jeden zero zero. Dzisiaj ko- będzie kolejny odcinek z gry Brawl Stars. Yy, przypominam wam o konkursie, który będzie trwał do trzydziestego grudnia. Ym, I właśnie, no.
Na szczęście Hanna lata.
I to... <laughs> Dobra, zaczynamy. Będziemy grać, będziemy grać, będziemy grać.
Witaj, Baby.
Tak, tutaj możecie zobaczyć, że wymaksowałem sobie Rico na szóstą rangę.
Książeczkę. Ja też zapomnę.
Tutaj mamy dwie skrzyneczki, takie jak...
Dobrze, No.
Znaczy nie takie, jakie były. Bo otworzyłem sobie pierwszą dzisiaj skrzynkę. Ran, znaczy teraz sobie otworzyłem przed nagraniem. I wyleciał mi właśnie Barley.
Pójdziemy na statek.
I patrzcie, jaka fajna zmiana. Tylko że nie będę się logował przez tego, przez... Przez Supercell I D. Może sobie otworzymy... Nie, nie otwieramy tych skrzyneczek.
Chciałabym, żebyś zaczął gdzieś wychodzić.
Albo dobra, otworzymy, trudno. Może coś wypadnie, co nie? Tutaj nic.
Co?
Co? Przecież miałem dwie skrzynki, mam to nagrane.
Nie może próbuję.
Aha, dobra. I dobra. Zagramy sobie zbiory klejnotów.
Tylko
Myślę, że weźmiemy sobie Barleya. Dobra, no to sobie zaczynamy.
Zawsze
Dobra, zaczynamy gierkę. No i znowu, a nie, mogą... Przynajmniej jest team robotów.
Przestań się nad sobą Nie możesz mi pomóc. Zrobię dla ciebie wszystko.
O, musimy przejąć tego Nightbeata.
Obietkuję przestań.
Dobra, jest team robotów, jest Rico, Shed, Rico i Barley. Lol.
Nic z tego nie będzie.
Nie, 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 tylko nie wy. Oni nam zabrali Nightbeata. Bo to był nasz robot. Najgorzej. Przegramy to. <laughs> Nie no, wygramy. Będę starał się to wygrać. <laughs> No nie wiem, jeszcze przepraszam za te, za te lagi. No i po prostu tak zacina.
Baby.
Nightbeat. No byki.
Rzucić ci piłeczkę? Łap.
Byki to jeszcze jeden gemik.
Żegnaj, baby.
<laughs> A my tutaj rozwalamy, co nie ludzie. Przypominam wam znowu o konkursie, tylko że w tym konkursie wy musicie sami pozbierać skrzyneczki, żebym mógł wam otworzyć na waszych kontach.
Zaczekaj.
No i wygraliśmy, ludzie.
Dwunastoma punktami. Może dzisiaj gdzieś wieczorem zrobię jakiegoś live'a, może tak.
Brakowało Witam, witam.
A jak mam zrobić live'a, to gdzieś około dwudziestej.
Zrobiłam ci kanapki i położę na tylnym siedzeniu.
Dobra. Ale zagramy sobie solo.
Dobry piesek. Będziesz za mną tęsknił? Ja za tobą.
Weźmiemy tutaj Ricocheta, bo właśnie Ricochet jest bardzo fajny teraz na tę mapę.
Nie martw się.
Choć jest tutaj bardzo krzaków dużo, ale dobra, trudno. Przeszuka się je.
Musicie go przytrzymać. Nie rozumie, co się dzieje.
I tylko wam chcę powiedzieć, że ja właśnie jestem typem yy, gracza, który się właśnie lubi kampić, ale jak jestem postacią na blisko, a też są osoby, które są na blisko, a nie lubią się kampić też. Są takie typy. No nie, on mnie chyba tutaj zabije zaraz. Typ, zabijecie. Pierwsze, dobra, git.
Zachowaj to dla mnie.
No, przepraszam za te lagi, tylko... Dobra.
Jedź ostrożnie. Do zobaczenia.
No nie, no i to patrzcie. Patrzcie, tak to właśnie z nimi jest. Lubią was zaskakiwać.
Nie, baby, zostań. Zostań? Przecież rzucił mi piłkę.
Mhm. O nie.
Tak dawno się ze mną nie bawił.
Dobra, wysyłam moje kuleczki. O nie. Jak ja ich nie lubię. Wiedziałem, że mnie zaskoczy. Dobra, tutaj odbierzemy sobie. osiem plus, więc git. Może być. I tutaj właśnie teraz mamy... Co? A nie, smuteczek dziewięćdziesiąt dziewięć. Jednego do stu. No nie.
Nie podoba mi się ta nowa zabawa.
Ja wiem. Ja wiem. Dobra, to sobie włączymy internet. Dobra, się.
A teraz
Aloha, señorita. Jak chcecie, to, to napiszcie w komentarzu, czy chcecie, żebym nagrywał z kamerką, czy bez.
ludzie są dziwni. Robią rzeczy, których żaden pies nie zrobi.
Jednak będę wrzucał odcinki o piętnastej, a nie zaczynał nagrywać o piętnastej, tylko będę robił te odcinki o piętnastej.
Na przykład wyjeżdżają. Ja nie
Będę nagrywał, więc no.
ich upomnieć.
Ale odśwież jakieś tutaj do, do jakiegoś klubu możemy wejść.
A może nie należało szukać żadnego szerszenia.
Oczywiście.
Zostań tu, zaraz wrócę.
sto dziewiętnaście tysięcy ten klub, no nie za bardzo.
Życie toczyło się wolniej. No dobra.
A, a do klubu Polecam wam ten klub. Czekajcie, pokażę wam go. No nie chcę jakichś giftów.
Nie miałem ochoty na zabawę.
Tam.
Nawet z konikopsami.
Marchewka.
Baby.
O, jest tutaj ten team marchewka.
Wszystko w porządku, pieseczku?
Aha, on jest od tysiąca. No nie. Najgorzej. Dobra, to, to, to do tego klubu się dołączymy. Tutaj czat jest. Jezu. Ile to jest w ogóle jest osób? Tutaj nawet nie ma limitu osób. Aha, jest typ, który ma ktoś niezany. Ktoś niezanny. Super. Każdy mile widziany w tym klubie. Super. Mruczek. E, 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 Szymek, ty. Dobra, daj do tego mruczka może. Albo nie. Dobra, ludzie, gramy solówkę. Znowu. Może uda nam się tutaj zająć pierwsze miejsce, a może nie. Nikt tego nie wie. To zależy od czy mnie będzie zacinać, czy nie. No nie, jak ja tej M znienawidzę. Właściwie tego chciałem bić chyba. Dobra, gites. Poskładałem ją i te skrzyneczki i wygrałem. O nie, już jest pięć, zadymiarze cztery. O lol, trzy. Zaraz tutaj chyba będzie duo. Coś mi się... Ha, o nie, Nita jeszcze na siódmym. A ja na dziewiątym. A nie, Nita na ósmym, to jest zło. Dobra, tylko... Dobra, wygraliśmy. Mówiłem, pierwsze miejsce zajęte. Dobra, dziesięć plus, więc gites majonez.
Tutaj podwajacz żetony sobie odbierzemy. I myślę, że dzisiaj będziemy dobijać bula. Może sobie dobijamy. Nowość. A. Może fajna nowość. W zasobach. A, to tak. Że dwieście mamy. Będę tutaj nie przeszkadzać na wszelki wypadek. I właśnie Rico pokazuje wam, żebyście zostawili łapkę w górę, subskrypcję, jeżeli ten filmik się wam spodoba w, w ogóle, tak dla przypomnienia. Mruczek. Dobra, gramy dalej, panowie. Znowu sobie solówę zagram. Może tutaj też pierwsze miejsce zajmiemy. Oby. Tutaj, jak możecie zobaczyć, gramy przez Mobizen, nagrywam przez Mobizen, bo jak nagrywam przez telefon, to tam mogę maksymalnie tylko cztery minuty nagrać, bo mam Huawei'a. Też wiecie, no nie, mi jeszcze zlagowała.
Amelia, bo nie widzę.
No nie, już przegrałem, dobra. Ósme miejsce widocznie. O, jeżeli przy tym się nie myli, no ósme. A wi- no nie, jednego pucharka do osiemdziesiąt.
M L D B S S S M L D B.
Dobra. To by było na tyle w tym odcinku. Yy, przypominam, żebyś, przypominam wam o konkursie. Zostawcie lajka, jak ten Rico wam Rikoszet wam pokazuje, subskrypcję, komentarz. I to by było na tyle. Siema!